Yo, Skrill, drop it hard.
Siemanko.
Siemaneczko, ziomeczki.
Dzisiaj na odcinku będziemy siać rzepak i trawę.
I trawa. Ja będę chciał trawę.
Dzikusek będzie siał trawę, a ja będę siał rzepak. Na ten poza odcinkiem kupiliśmy te dwa siewniki. I co jeszcze żeśmy kupili? I kupiliśmy...
Chyba nic.
No!
O!
I coś... Nie, coś jeszcze chyba... Coś my chyba jeszcze kupili.
Dobrze, że tego nie widziałeś. <laughs>
Widziałem właśnie to.
No to dobra.
Jak żeś... O, jeszcze tamte pole kupiliśmy z tyłu, no właśnie, no.
Ej, to ja tam może... No. Jeszcze chyba coś.
Nie, i to wszystko, i te dwa siewniki.
No dobra, spoko.
O, o, o.
Ja jestem... Czekaj. Melchior.
O, trawa jest na... O, ja rzepak sieję, a nie trawę, co ja mówię, co?
Ty? Ej, ja... Kim jesteś? Bo ja... Melchior.
A ja Baltazar.
Przecież dzisiaj święto Trzech Króli, więc...
No.
<laughs> O, i teraz taki kluczowy moment.
No tak, mówisz.
Dawaj, śpiewaj.
No kurde, ej, ja żebym się tego nie nauczył.
<laughs> Wiedziałem.
Ej, jak mi powiesz, jak melodia leciała, to mogę zaśpiewać, ale ja melodii zapomniałem.
Nie, czekaj, jak to było?
Nie, nie, jak to było, no właśnie, bo ja zapomniałem melodię.
Nie, czekaj, jak to było?
Rączka gotuje. Nie, nie, jak to leciało, no czekaj.
<laughs> Dawaj razem.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Lewa wymiesza, prawa zrobi test. Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że smakiem zjesz. O, i to jest, o.
<laughs> No, po prostu no mam talent dziś.
No pójdę. Jak to zaśpiewam, tą rączkę gotuję, to...
No.
Ale będę miał funky.
No. Kulinarne.
No. Jeszcze ciebie dzikusek wezmę, że będziesz sałatkę robił. Mam talent i będzie show.
<laughs> A, i to jest nasz piąty odcinek. Let's play.
Jak piąty, no. No. Szósty.
Let's play. Piąty?
Szósty. Piąty żeśmy robili ostatnio.
Uuu. No to może, sora.
No, no ja już tyle żeśmy nagrali w tym odcinku, że nie pamiętasz?
No ja, niestety.
Coś tutaj słabo, żeśmy te ziemniaki usunęli.
I wiesz co? Przydałby się nam trzeci do pomocy. Wiem kogo zawołać. Zdzicha.
Teraz Zdzichu śpi, a nie.
<laughs> Gdzie?
Ej.
Gdzie tam wczoraj się nachlał to?
No co, no za 25 to Zdzichu śpi, a nie. Po wczorajszym właśnie, no co no.
No właśnie. Może.
Zdzichu nam nie pomoże.
Nie. W niedzielę nagrywamy, więc nie wiadomo. Może w kościele siedzi.
Może.
Zasnął nam to.
No. <laughs> Ty, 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 ty.
Okej, to... Jedziemy łeb w łeb.
Ostatnio na odcinku tak mi się chciało gadać, a dzisiaj nie wiem, co się ze mną stało.
<laughs>
Mogłem ględzić i ględzić, a teraz nie wiem.
W następnym... O, w ogóle nie mamy kasy.
10 tysięcy.
10 tysięcy?
No, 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 no.
No to trochę mało.
Mówiłem, no za dużo to może nie jest, ale...
No bo kukurydzę byśmy mogli zasiać, nie?
No właśnie, bo dowiedzieliśmy się od kolegi, że to jest bardzo drogie.
No.
Więc trzeba spróbować, bo trochę kasy by zawsze wpłynęło na konto. Czy pożyczkę bierzemy? <laughs>
No i gdzie? I tak mamy do spłacenia, <laughs> hehe.
No o właśnie, ile to tam jest? 50 tysięcy? Nie, czy więcej?
Ale my chyba trochę Nie, czy...
Nie, żeśmy jeszcze nic nie spłacili.
To może. Ale jest ten... Kiedyś się spłaci.
No.
Na razie nam nic nie... Komornik nie przyszedł, więc spoko.
Nasze spłacenie może być w następnym sezonie, a nie teraz. I będzie więcej kasy.
No, nie no. Drugi sezon chyba będzie inny ten.
Może. Albo na tej mapce, zobaczymy.
No, rzeczywiście te ziemniaki nieładnie nam wyszły.
No.
Ale...
Ale jak się rozsieje jeszcze na to, to będzie glanc.
No, spoko, spoko.
Widzę, że też szybciej siejesz ode mnie. Nie wiem.
Nie, tak samo jedziemy.
Ty, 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 ty.
Ale ostatnio... To dziwne. Aha, bo my jak kupiliśmy to pole. No, no. Trzeba by jeszcze coś wywieźć z binów.
No kiedyś na odcinku się jeszcze wywiezie, zobaczymy.
No, no.
Później rzepak wpłynie, to rzepak się wywiezie od razu.
W ogóle powiedz im, czemu tą trawę siejemy.
Co?
Powiedz im, czemu tą trawę siejemy.
Trawę siejemy dlatego, bo wywieziemy ją chyba do krów, czy nie? Ja już zapomniałem, czy do biogazowni, bo ja sam nie wiem.
Nie, chyba tak nie tak. Trawę dobiega z niej.
No jako sieczkę.
Serio.
A nie! Nie, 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 bo my tym nie będziemy sieć. Nie, nie, nie.
No, tymi malutkimi kosiareczkami. <laughs>
A no, no, tymi małymi kosiaraczkami. I gdzie to będziemy wozić? Tu do tej stodoły naszej?
No do sprzedaży. Tak jakby.
O ja, trochę będziemy to obejmować.
No tam połowę pole się.
Odcinek się zrobi tam 20 prawie minutowy, więc pole się obróci raz, dwa.
No, no, spoko.
No.
Chcecie się spać? Bo mi nie.
No gdzie, no jeszcze ta godzina nie, żeby iść spać.
Co? Za 20...
Która jest?
No minęło. Za 25, co to jest?
No właśnie, to jeszcze młoda godzina. My to jeszcze zrobimy, a zrobimy.
No.
Tak powiedzmy do 7.
No to na drugim naszym odcinku będzie trzeba skosić zboże.
Na drugim?
Nie no, na siódmym skosić zboże i pokosić, czy zrobimy to osobno na odcinkach.
Na siódmym.
Na osobnym odcinku kosimy, a na osobnym odcinku też kosimy. Bo będzie...
No, na osobnym, no od razu na jednym nie damy rady. No gdzie?
No wiesz, no mamy teraz lepszy header, więc...
Oczywiście na osobnym.
Ale nie no, nie damy rady.
No.
Ale później na tamtym większym polu byśmy musieli zasiać tę kukurydzę i do bio.
O ja cię. A to chyba jak będziemy mieć ten duży <laughs> kombajn.
No. Albo chociaż te zasiejemy, co teraz właśnie sieje rzepak. Do bio z tym.
Powiem.
Nie wiem, zobaczymy jeszcze. Teraz tak mówimy, a za chwilę nam przyjdzie inny pomysł i
No, no.
coś innego zrobimy. Te.
Czekaj, dzisiaj do mnie dzwoni. No, co chcesz? No mówiłem ci dzisiaj, że nie mogę. No nara. I tam znowu chciał iść na piwo. Co za...
No, on bez piwa chyba żyć nie może, co?
No chyba nie.
No. Z nim to jednak.
Przydałby się do siania. Co?
A on tu o piwie, ale widocznie chyba z kościoła albo ze spania już wrócił.
No. Gdzie tam? On tam z kościoła. Nie tam.
On to tam. Kościół to jak...
Prędzej ze sklepu.
No. I flaszkę w ręce.
<laughs> W ogóle nie wiem czemu zawsze ty jeździsz tym lepszym ciągnikiem.
No nie wiem, no tak wsiada mi się w go.
Tak już na odcinkach.
Zobaczę na następnym odcinku, a pojeżdżę co tamtym.
Zobaczymy.
No nie no, na następnym odcinku nie, bo kosiareczki będą. Albo koszenie.
Nie no, koszenie.
To koszenie. A no, bo trawa może poczekaj, no właśnie.
Potrafię. No.
O, trawę może nawet później się posiecze.
Ej, my chyba... Nie, równo teraz chyba nie jedziemy. No, teraz już nie jedziemy.
Nie, równo nie. Wyścigłem cię. Ale ty masz większe pole chyba trochę. Jak mi się chyba dobrze zdaje.
Wiesz co?
Bo one chyba jest trochę.
Może?
Tak długością.
No, no, może. Ej, no, długością jest. Ale na... Nie, szerokością jest chyba równo. Znaczy, ja mam większe.
No.
Hehe. A nie, to z drugiej strony nie jest fajne. A dobra. Jedzie się dalej.
O.
Jutro znowu do szkoły, no nie, co to.
No, jutro szkoła.
No ty miałeś farta i co chcesz, w piątek, w czwartek nie ten.
I się uczy. No co? No ale chory byłem.
Co? No, aha, no rzeczywiście.
No właśnie, no.
<laughs>
Nie chciałbyś tak jak ja. Przy misce.
Bo ja wiem.
<laughs>
<laughs> O nie. Wow, ale to twoje pole wygląda.
No mówię. Wygląda, jakby tu był ten. Nasz Marianek.
No. Co? Aha. Zbyś? Nie, jak...
No, Zbysiu.
No, Zbysiu.
O. Ja zapomniałem o nim.
Co ten czas tak wolno leci? Żeby się nie okazało, że w nocy będziemy kosić.
No gdzie no?
Ej.
No jak no? Ile tu trzeba czekać, urośnie, no? Ile no?
Nie wiem.
No na wieczór by ciebie może się.
Z 2 miesiące?
No.
Tak około. Ale wiesz. Jeszcze paliwo trzeba kupić.
O, mój masz 94 litry, a twój?
No 47, to ja tyle przepiję przez miesiąc.
<laughs> Czego? Chyba Coca-Coli?
<laughs> No jak?
No właśnie.
Albo Pepsi.
No. Bo wody wypije tyle na z Marianek. Nie! Co ja mówię, Marianek, no.
Zbysiu.
Zdzisiu.
No, Zbysiu czy tam Zdzisiu.
<laughs> Ja ustawiłem. Oh. Ta, tam, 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 tam. Ja my sprzedaliśmy ten trzeci, pierwszy siewnik.
No sprzedaliśmy?
Sprzedaliśmy go?
No przecież nie pamiętasz.
No, ja już nie pamiętam.
Jechał. Sprzedawałeś.
Może, ale ja już nic nie pamiętam.
Przecież to było parę godzin temu, a ty mi tu.
No. Wiesz no, skleroza.
Niestety.
Tak mi pani mówi, skleroza nie boli.
<laughs> Ale niestety na ciebie działa mocno.
No. Ta szkoła jednak tak marnuje człowieka.
No.
Tylko ta gra tak rozluźnia.
Po szkole.
No. O, później jeszcze ferie zimowe, więc się nadgoni ten czas.
Można. No jak śniegu nie będzie, co to będzie?
No, to co będziemy robić? Ale na pewno nie będzie śniegu. Przecież to za oknami jak wiosna, a nie jak zima, kury.
No podobno.
Zobaczysz, że zima będzie w wakacje. Że żniw wcale nie będzie.
Ej, nie mów tak.
Oj no. Różnie bywa tutaj na tym świecie naszym.
Jeszcze tu paseczek i będzie... Ej, no ale ty masz dużo już zrobione, nie śpię.
O, pomogę ci.
No. Tylko pamiętaj trawę.
Wiem. Albo dzisiaj sobie gram na osobnym save'ie i mówię jednemu, siej rzepak.
I co?
To on mi na...
No i co?
I on mi na chama po całym polu trawy i takie wiesz, różne takie jak my jednemu na save'ie robili, pamiętasz? Takie ten.
No, to było dobre.
Myślałem, że go zabiję. Ani tego save'a nie zapisywałem.
Nie.
Tylko mi ciśnienie podniósł.
No, no.
O, ty już ostatni pasek. A ja tu jeszcze jadę.
Jeszcze tam trochę opuściłem. Jeszcze rozsiejemy to. Tutaj te pole, więc...
Aha.
To ja rozsieję, a ty tam śmigaj jeszcze.
Aha.
Łe! Tam okręcisz to jak flaszkę.
No dzisiaj na pewno. Tak kiepski.
No.
Ręka na gardle i dawaj, pół litrówkę.
No. Ty, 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 ty.
Przecież no moją trawę nie musisz rozsiewać, więc...
No wiem. Dobrze wiem, tak a źle ze mną nie jest. Na razie.
No.
O, kogucika zapomniałem włączyć. No przecież. Jak jeżdżę, to kogucik obowiązkowo. No ta przyczepa teraz to tak.
Aha, <laughs> bo tam przestawiłem ją.
Przestawiłeś ją. Myślałeś, że ja tego nie widziałem?
Gdzie tam, gdzie? Zdzisiu to zrobił. Nie ja.
No czym by to zrobił? Ja ani samochodu, ani nic nie ma. Może ani prawka nie ma.
Nie, ma 30.
O Boże.
<laughs>
Tego naszego Klemera ma.
Kamera.
No Kramera, no. Nie Klemela.
Klamerka.
Klemela.
Klamerka.
Klamerki to ja mam na praniu.
Ma na czym?
No, odczepiłem to, co nie miałem. No.
O, jeszcze ostatni paseczek.
A ja jeszcze rozsiewam.
O, ktoś mi posta na Facebooku wystawił, co za... Nie przeszkadzać nam.
No właśnie.
Podczas odcinka. A nie, co wy. Chociaż część osób pewnie nie wie, że nagrywamy, ale dobra.
Na pewno dziewczyna ci wystawiła.
<laughs>
Tam, taram, tam, tam, tam.
Nie przesadzajmy.
Tara, tam, tam. No, myślałem, że będzie rozsiewał.
Co ty taki rozśpiewany dzisiaj? No, na poprzednim odcinku też tak. To ja mówię ci, idź do moim talent.
No, pójdę, no. W kolejnym tym sezonie mam talent, będę.
Wydanie. No, już się zapisałeś?
Nie, ale mam zamiar. Pojadę na casting do Poznania i...
No.
Albo gdzie będzie.
Życzę ci powodzenia. <laughs>
No, wdusiłem B, a on nadal mi rozsiewa. Co to jest?
Jak ty jedziesz?
No, tak wiesz, ruszyłem dziwnie.
Ty gorzej niż Zdzichu jedziesz.
No, wiem.
<laughs>
Kurczaki, ale zostawiam tego.
Dobra, ja już na farmę jadę.
To jedź. Zaparkuj ładnie i przyczepę popraw. O.
Gdzie tam z dzisiu poprawi?
No, dzisiaj ci poprawi, no.
Pierwsze do wody, trochę ją umyć. A później do szafy.
No.
Ej, ale ty tego zostawił, co ty?
No, wiesz, no. Późna godzina, to co?
No bez przesady, piąta jest. Jeszcze do chałupy na obiadzik.
No, chyba na kolację. Chyba że ciebie karmią dopiero na kolację obiadem.
Ja tam z bykami jem.
<laughs>
<laughs> Spoko, ja już cofam. I czekam na ciebie.
Ja tu tylko rozsieję to, co zostawiłem. Czekaj, czekaj.
A nie, poprawię jeszcze kamerę tą przyczepę. Jadę, jadę. Ej, no dawaj, ruszaj. No kurde, muszę cię na nogę zapalić, co? No dawaj, o, odpalił, no nareszcie, dawaj. No jedziesz? Czy nie? O, jedź, ruszył.
Jadę, jadę, jadę. Ej!
No,
Mieliśmy 10, a mamy 9000. Co się stało?
nie wiem.
Ej, no, bo ja chwilę napełniałem rozsiewacz nasz.
Idź dzisiu.
Co chcesz, Dzichu?
<laughs> Cofnij do garażu. Czekaj, odhaczę tą tylnią przyczepę i ją zaparkuję. Nem, dawaj. Dawaj, Zdzichu, jedziesz.
Ej, po co żeś to czepił?
No, a czemu nie?
Aha, chcesz się pobawić, rozumiem.
Nie. <laughs> A może? Tak ładnie przyczepę ustawię. O, jest dobrze. Jadę. Kramerkiem.
Dzisiaj na odcinku nie powiedziałem...
Jadę, jadę, jadę.
Ej, dzisiaj Dzikusek na odcinku nie powiedziałem, postaramy się.
No i nareszcie.
Powstrzymałem się, bo ostatnio Dzikusek mnie wyzywał, że nie mam tak mówić.
<laughs> Dobra, to mimo, że będziemy kończyć.
No. No, na razienko, ziomeczki.
Narka.